Siemano, z tej strony Dami X D. Dzisiaj witam was w mojej nowej serii na moim kanale, który się będzie nazywał RealCraft z...
Eee, de zebra.
No nie. No, z zebrą.
Zebrą.
Które... Zebra. Z zebrem.
Zebrą.
Dzisiaj to będzie taki odcinek zerowy, yy, że no, że zobaczyć no co ja tu porobiłem już sobie. Jak zresztą mam taki domek, który no, musiałem troszkę rozwalić. Fuck, myszka. E, tu mam swój dom, tu mam swój pokój, który wygląda jak sauna.
Ej, stary, jak zrobić mapę?
E, tu mam... Co zrobić?
No.
Mapę? E, chyba potrzebuję też papier czy coś tam. Nie pamiętam.
A jak kompas zrobić, bo nie pamiętam też.
E, papier? A no potrzebujesz kompas i papier.
A, dobra, to czekaj.
E, o, a więc ja, ja tu mam taki pokoik, nie wiem, nie wiem co będzie, to jest jakiś pokój dla gości. A na dole mam tu magazynek, który ja w ogóle nic nie mam. A tutaj jest Jądrek Jądrowski. To jest mój konik, który się nazywa Jędrek Jądrowski.
Czekaj, wycisz się na chwilę.
Spoko jest.
Albo nie, czekaj, ja zobaczę jak...
O jeden, o jeden, co się dzisiaj w Minecrafcie dzisiaj dzieje i nagrywam.
Jak zrobić kompas.
Dobra, więc jak coś to ja, jak coś to... Um, jak coś to zebra ma premiuma, a ja nie mam. Jezu, a przydałby się premium bardzo. Nie, ja, ja bym serii bym się, ja bym na serio chciał premium, ale jeszcze sobie nie kupiłem. Ja zresztą mam jeszcze parkour, parkurek, schodki, prawda, którego oczywiście nie przejdę i koniec jest. Tym trzeba, jak ktoś będzie pierwszym, to trzeba być poziom.
Jak tu mieć ten kompas? Jak tu mieć ten kompas?
A wiesz jak zrobić papier?
Papier wiem.
No trzy, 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 dobra. Okej, ja może przejdę już sobie ten parkour na małych nagach. No po co to dodałeś tutaj jakiś klocek? To jest jakiś taki coś ogarnąć, lubię zebra. Dobra, zresztą dlatego jeszcze miałem bridge, taki bridge Jokera.
O, dobra, już wiem.
Ale od razu go zrobię.
Prosto się go robi, bardzo prosto.
Hmm. Potrzebujesz kompas i papier chyba, tak?
Nie! Jeden redstone i... I wiesz co jeszcze?
Co?
Cztery żelaza.
Aha.
Bardzo duże wymagania.
Ale kompas!
Wiem!
Aha.
Już zrobiłem.
No to kompas się bardzo łatwo robi. I jeszcze zebra. E, po, e, i jeszcze się do mnie, jeszcze do mnie się tepnij. E, no i zobacz, no i zobaczymy, jakie masz skina.
Kompas, dobry, już zrobiłem.
Dobra, tu chyba e, homo zebry.
I co teraz?
Home. trzy, dwa, jeden. I zebra to jest już siebie w domku, tak?
No.
No to się ma. O! I jest takiego ma skina zebra. Nie wiem, co on ma pomiędzy rękami. Ej, co ty masz pomiędzy rękami? Pomiędzy rękami masz coś.
Co?
Minecraftowymi. Pomiędzy. Pomiędzy minecraftowymi rękami masz coś.
Halo?
Czerwone.
A ja się nie widzę nawet. Gdzie jesteś? Przede mną czy gdzie?
O, e, przed tobą.
Siema ludzie, siema!
Siema, ale są... Ej, ty masz jakieś świąteczne jakieś dekoracje e, między rękami.
Nie.
Tak. Masz takie jakieś. Jeszcze jakieś czerwono-białe coś tam.
Czekaj.
A że teraz oprowadzę o domku zeb, e, domku zebry, to jest jego wszystko, jego królestwo, to jest jego trzcina, którą teraz biorę. Za, bo jest na niego za długa. Za duża jest. Dobra. E, chcie, masz trzcinę. Masz chrząść, masz... Kurde. Chrząszcz brzmi trzcinę.
Szczebrzeszynie.
O. I tu ma ten pierwszy level, a tu ma trzydziesty. Kurde, no co mi się nie dzieje? Yy, tu ma, nie wiem, co jeszcze. A, trzyma koniki. O, ale słodkie.
Dobra, zostaw, żeby tam nikt nic nie zrobił.
Nie nic tu nie lubię. A co jest za tym wielkim? A, redstone. A ja mogę wypuścić wodę na to wszystko tutaj?
Co?
A mogę wypuścić na to wszystko tutaj wodę?
Nie.
No, dobra, jeszcze nic nie wyrosło. Okej. A więc...
Aha, dobra, już wiem, jak to zrobić. Jestem majster, majsterkowiczem.
Tak to wszystko wygląda. Ej, a mogę te ironowe te e, leginsy i hełm? To jest, to jest w skrzynce?
Mam pustą mapę, dobra. Mam tu całą dzia całe działki.
Ej, a mogę te, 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 te żelazny hełm e, Protection jeden i e, żelazne leginsy Pro, Prot jeden?
No.
Dobra, to
Czekaj, o tutaj właśnie, patrzcie.
no, jeszcze tu to sprawdzę.
Tu jest moje...
O, tutaj, a tutaj to masz fajnie. Ta skrzynka jest super. Trzy razy diaksowe miecze.
Nic nie wiesz, pamiętaj.
Wow. No i nic nie wziąłem. Nic nie wezmę, chyba że
Ej stary, pokaż naszym widzom, jak wygląda ta mapa.
no, jeszcze mi się będzie ładowała długo. A, i tak wygląda mapka. I jak coś, to ja nie mam Mini Maps, bo zapomniałem, więc sobie zainstalować.
No.
Kurde. W następnym e, odcinku, znaczy no w pierwszym odcinku będzie, <clears throat> no może Klimat i zbudujemy, co, i, i ja sobie coś zbuduję na mojej działce.
Mhm.
Nie wiem co jeszcze.
Jeszcze jedną mapę zrobię, bo mnie stać.
To twoja mapka. Twoja mapka.
Dzięki. Mm. Zrobię ci jeszcze jedną, żebyś miał.
Chwila, bo ja muszę gdzieś tu jakieś efektowne wyjście zrobić. Ja coś to nie mogę robić cięć, bo kamerka jakoś będzie trzymać tam stała jakoś tak normalnie. <clears throat> Dobra, a więc ja będę kończył ten odcinek. Zdejmę ten hełm do wojowników. Dobra, a więc ja będę kończył ten odcinek Minecraft, RealCraft. Więc na razie, cześć, pa.